Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Legacy Challenge, czyli wyzwania pokoleniowego. Mamy przed sobą Forda, który biega tutaj po parceli i trochę fantów nam zbiera. Posprzedajemy to, co już zebrał. Nie ma tego dużo. Ja zbieram tylko kilka rzeczy dzisiaj, żeby nam ewentualnie starczyło gdzieś na jakiegoś drinka, jeśli gdzieś się z Julią wybierzemy. W ogóle dzisiaj chciałabym przekonać Julię, żeby z nami zamieszkała. Zobaczymy, czy to się uda, bo jak wiecie, ona ma cechę nieangażująca się. Wielu z Was mówiło, żeby zmienić jej tą cechę, ale z drugiej strony Ford się w niej zakochał, no, w takiej, jaka ona jest. Może gdyby się zmieniło tą cechę, to już by nie było to samo. Wiecie, może Ford po prostu lubi wyzwania i takie troszkę jędzowate dziewczyny, które wodzą go za nos. No nie wiadomo, dobra, tutaj fajna, e, fajne zdjęcie. Pójdziemy sobie na chwilkę na siłownię, jest jeszcze dość wcześnie. Także na pewno sobie gdzieś wyskoczymy i na razie w pojedynkę. Jesteśmy już tutaj u nas na siłowni. Za chwilkę sobie pobiegamy. Zobaczymy, jacyś simowie do nas przyjdą. O, Candy! Eee, ha, ha, ha. Candy chce, żebyśmy przyszła, jak zawsze. Hmm, hmm, hmm. Wybrać się do Candy, czy raczej nie? Dobra, zniknęła nam propozycja. Ok, może to jest znak od losu, żeby lepiej tutaj niczego nie wykwasić i nie przekombinować. Dobra, pobiegamy sobie jeszcze chwilkę. On ma dopiero drugi stopień umiejętności sportowych. Chciałabym, żeby on tutaj ten sport jednak rozwijał dość prężnie. Zobaczmy też, kto jest tutaj na siłowni. O! Jest Kacper, z którym chciałam nawiązać jakąś tam relację. <laughs> Okej. I Nina Caliente, która jest mega znudzona. Jakaś bardzo wysportowana simka bez włosów. No słuchajcie, ja na chwilkę zrobię sobie tutaj pauzę i pouzupełniam jej stroje i wszystko, bo jest to trochę przykre. Niektórzy simowie, wiecie, bardzo przejmują tutaj mody, które są w grze, a później wygląda to tak, jak wygląda, jak na przykład jest jakaś aktualizacja. Także ja za chwilkę wracam. Dobrze, moi drodzy, ja już naprawiłam tutaj simkę, nie wiem, gdzie ona teraz się tam wałęsa, jest tutaj, o. Dostała włosy, wszystko. Dobra, może skończ na chwilę ćwiczyć, mój drogi, podejdź tutaj do Kacpra i do niego zagadaj chwilkę. Musimy mieć jakiegoś znajomego, słuchajcie.
Poplotkuj trochę z nim. Dobra, zapytaj, jak minął dzień. O, przyszedł też Adam, fajnie, bo też chciałabym z nim pogadać. Także spoko. Ups. Dobra, widzę, że ta dziewczyna chyba, nie wiem, na Kacpra może leci. Ona jest w ogóle dorosłą? Tak, jest dorosłą, jest trochę starsza od nich. Ale spoko. Dobra, zagadamy też do Adama. Widzę, że tutaj troszkę lepiej go znamy niż Kacpra. Dobra, pochwalimy go. Myślałam, że po ostatniej, mm, wiecie co, aktualizacji tutaj zrobię coś z tym, żeby gra się nie wieszała co chwilę. Ale widzę, że niestety nie. Dobra. Przyspieszymy tutaj im trochę czas. Fajnie, niech on sobie pobędzie też w męskim gronie, nie tylko dziewczyny i dziewczyny. Ale za chwilę będziemy się, słuchajcie, zbierać i wybierzemy się gdzieś z Julią. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale coś tam na pewno Tom wymyśli. Tom, gdzie ty jesteś? A, tutaj się chowasz. Dobra. Okej, gawędzisz tutaj z Adamem. Widzę, że dużo was łączy. A Adam, kurczę, ty to jesteś napakowany. Porozmawiamy z nim o technikach fitnessu. Tutaj z tym naszym nowym znajomym również. Może kiedyś gdzieś w trójkę wyskoczymy, słuchajcie, na jakiegoś drina albo coś. Widzę, że tutaj Tom bardzo ich do tego zachęca, także spoko. No, chyba Kacprowi się pomysł spodobał. Nie wiem, Adam tutaj tak patrzy gdzieś tam w dół, jakby trochę nas nie słuchał. Słuchajcie, widzę, że nam tutaj chyba zależy bardziej na tej, powiedzmy, przyjaźni niż jemu. Ale może to tylko moje wrażenie. Ojej, kolejna simka, która tak dziwnie wygląda. Dobra, Adam chyba ucieka. Widzę, że Kacper chyba powinien też skorzystać z toalety. Dobra, zapytamy, jak minął dzień, podyskutujemy jeszcze z nim troszkę, zapytamy o zawód, może ma jakiś. Dobra, pogawędzimy jeszcze o pokoju na świecie, powiemy mu kilka miłych słów. Chyba Kacper chce się z nami bardziej przyjaźnić niż Adam, ale to się jeszcze okaże wszystko z biegiem czasu. Dobra, przyszła Bella i oczywiście tutaj wydziwia od razu. Porozmawiamy o zainteresowaniach, opowiemy porywającą historię. No moja droga, pompuj, pompuj. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Rzeźbienia Klaty, także dawaj. Kurczę, tą simkę też powinnam, e, poprawić. Jak pogram trochę poza nagraniami, będę widzieć takie simki, to naprawdę je poprawiam, bo to, co się dzieje po tych aktualizacjach różnych, to jest masakra. Dobra, zobaczmy, czy to ma jakieś mega potrzeby. Nie, nawet nie. Dobra, weź się przebierz może w strój, e, taki oficjalny bardziej. Mi się wydaje, znaczy tak jak patrzę na tego Kacpra, że on jest nastolatkiem, a to jednak jest młody dorosły, po prostu tak młodziutko wygląda. Moja droga, czy ty coś do Belli tutaj próbujesz zarywać? Patrzcie, jaki Tom jest przystojny. Dobra, ty jesteś głodny. Oczywiście teraz jesteś głodny, nie? Fajnie. Czy my tu mamy jakieś jedzonko?
Nie. Bo po co? Czy my tu mamy jakiś grill gdzieś w pobliżu? Pewnie też nie. Tutaj może coś by było. Mamy tutaj jakiś grill. Trochę nie chcę kasy na to marnować, ale dobra. Co jest najtańsze? Mhm, ziemniaczki. No to zrobimy sobie te ziemniaczki. Troszkę zjemy i zaprosimy Julię. Słuchajcie, może nawet tutaj ją zaprosimy. Tu są ładne widoczki, więc czemu nie? Pogadamy z nią troszkę i zaprosimy do wspólnego mieszkania. Mam nadzieję, że ona się zgodzi. E, mimo że nasz dom, no wiecie, wygląda jak wygląda. Nie mamy funduszy, ale jeśli będziemy w dwójkę, to łatwiej będzie nam je zdobyć, tak? Jak wszystko zaczniemy naprawdę, naprawdę od początku, e, tą rodziną, będziemy patrzeć, jak tutaj budują ten swój dom, jak wychowują wspólnie dzieci, bo o to tutaj w tym wyzwaniu chodzi. No nie, tylko nie mówcie mi, że to jest Julia moja. Nie, Martyna Wichura. Tak, pełno jest takich simek właśnie bez włosów. Trzeba będzie to ponaprawiać. Dobra, na razie tym nie przejmujmy. No weź tą porcję i ciamkaj, ciamkaj szybciutko, bo już jest dość późno, mój drogi. Zauważyłam, że jeśli chodzi o kobiety, to bardziej kobiety tutaj są w simach poszkodowane, bo one właśnie tracą te włosy przez aktualizację. Facetom to jakoś tutaj nie grozi. O, idzie Anka, gdzieś tam sobie nasza koleżanka. Anka, koleżanka, dobra, wcinaj, wcinaj te ziemniaczki i dzwonimy już po Julię, moi drodzy. Tak. Zaproś do spędzania czasu. Muszę Wam powiedzieć, że Jolanta Mucha wygląda tutaj bardzo, bardzo korzystnie. Ej, gdzie jest Julia? Jak ja to kocham. Co, nie mogę jej zaprosić, bo jest gdzieś w pobliżu? Uwielbiam to. To też powinni po prostu jakoś zmienić, bo ja dostaję szału. Nie będę tutaj przecież Sima szukać, jak igły w stogu siana. Bez sensu. Chciałam teraz zgadywać, gdzie ona jest. Może weszła tutaj gdzieś do siłowni. Nie wiem, na razie jej nie widzę. Kolejna simka bez włosów. Jest tutaj chyba Julia. Jest. Przyszła za nami do siłowni. Dobra, poplotkuj. Opowiedz porywającą historię. Szkoda, że ona się tak ubrała. <laughs> Akurat na sportowo, ale dobra. Może jakoś to przeżyjemy. Tom, pośpiesz się, bo już późno jest. Kurczę, i jeszcze jest śmierdząca. Nie dość, że śmierdząca, słuchajcie, bez make-upu. No patrzcie, jaki on jest zakochany i on chce z nią mieszkać i to jest prawdziwa miłość, dokładnie. Tak, prawdziwa miłość, śmierdząca i bez make-upu. Mhm.
Jeśli kocha po prostu ją w takim wydaniu, słuchajcie, to będzie ją kochać zawsze. Ale <laughs> wybierzemy się może gdzieś tutaj bardziej ustronne miejsce, nie będziemy, wiecie, przy ludziach się tutaj pytać o ważne sprawy, tylko podejdziemy sobie na drugą stronę ulicy i zapytamy ją o to właśnie tu. Jeszcze bym chciała, żeby on ją pocałował. I patrzcie, jaka ona jest flirciarska. Nawet jak nie wygląda najlepiej, bo jest, wiecie, spocona i w ogóle, to i tak tutaj chce się do nas przytulać w ogóle. Dobra, jeszcze jakieś interakcje tutaj romantyczne. Pogładź po policzku. Dobra, zdradź sekret. I ja bym chciała już tutaj wkroczyć na te głębokie wody i popchnąć, popchnąć troszkę ten związek dalej. O, i zaprosić Julię do wprowadzenia się. Trzymajcie kciuki, żeby się zgodziła, żebyśmy tutaj nie umarli ze wstydu. Bo to by dopiero było. Tak. Udało się! Julia będzie z nami mieszkać. Tak się zastanawiałam, słuchajcie, nad karierą Julii. Okej, Julia będzie mieszkać z nami. O! Okej. Czy ona wniesie nam te fundusze? Jeśli tak, to wow! Nie spodziewałam się nawet, nie liczyłam tutaj na, na, na żadną kasę, ale zobaczymy. Może jednak te fundusze przepadną. W sumie nie pamiętam, jak tutaj jest. Co się zaraz okaże, czy mamy coś ekstra na koncie, czy nie. Hmm, jeśli tak, to moglibyśmy troszkę tutaj ten dom nasz podbudować, słuchajcie. Ja tutaj uważam, że no, to nie jest żadne oszustwo. Z mojej strony to nie są żadne mody ani nic. To jest po prostu coś, co Julia nam wnosi do domu. Ja mam zamiar to wykorzystać. Zobaczmy, bo może nie. A jednak dodało nam tą kasę. Okej, Julia poszła do nas do domu, także my do niej dołączymy. Do nas do domu, właściwie już do wspólnego domu. Biegnij, Fordziku, ile sił w nogach. Dobra, widzimy się na miejscu. Jesteśmy już w domu, moi drodzy. Ja bym chciała, żeby Julia się wykąpała, także weź prysznic. Chodź tutaj, Fordzik, może byś przyrządził jakąś kolację, co? Podaj kolację, co ty byś mógł tutaj zrobić? Rybne taco, o. Na powitanie. Dobrze, mamy te dwadzieścia tysięcy, słuchajcie, to też nie jest żaden majątek tak naprawdę, ale będziemy mogli przynajmniej dać tutaj ścianę i wstawić drzwi, żeby oddzielić sypialnię od reszty domu. Na pewno troszkę ten dom powiększyć. Będziemy mogli kupić telewizor, to też jest bardzo ważne. No i zrobić jakieś pomieszczenie dla przyszłego dziecka. Zobaczymy w ogóle, kiedy ono się pojawi na świecie. Jeszcze mam oczywiście w planach jakieś zaręczyny, wiadomo, jakiś ślub, jakoś tak wszystko, żeby było fajnie po kolei. Będziemy mogli sobie szafę kupić. I ja chyba wstawię taki osobny filmik dotyczący tutaj renowacji tego domku, żeby jakoś tak nie zabierać tutaj czasu w odcinku. Będziecie mieli to osobno, kto będzie chciał, to sobie zobaczy, jak tutaj postępowała ta budowa. Dobra.
E, widzę, że oni sobie jedzą, także szybciutko, szybciutko, moi drodzy. Przyspieszymy Wam tutaj troszkę to. Julia jest teraz pachnąca, słuchajcie, umyta, wyszorowana. <laughs> Możemy spędzić resztę, e, tego wieczoru razem, tutaj romantycznego wieczoru. Czy Ty masz coś w wyposażeniu? Nie. Zobaczmy, e, kogo jeszcze Julia zna i czy może czasem nie jest jeszcze z kimś w jakimś związku. Okej, zna Candy u, i Liberty. E, Liberty też tutaj z nami, znaczy no z nami rozmawiała kiedyś w ogóle, też była brana pod uwagę jako przyszła partnerka. Ale dobra, o, jest jej przyjaciółką, no to super. Fajnie. Dobra, poromansujemy teraz, e, z Fordzikiem troszkę. Pochwalimy go. E, okażemy czułość. Widzę, że on tutaj bardzo się jej podoba. To tak naprawdę można powiedzieć, że ona zasponsoruje nam ten przyszły dom. Ym, Dobra, ośmielimy się troszkę. Hermetyczny dowcip. I trzeba by było oczywiście tutaj wykonać jakiś bara-bara. No wiadomo, zaczęliśmy ze sobą mieszkać, także czemu nie? O, jakieś słodziaki. <laughs> Dobra, trzeba by było tutaj posprzątać. Może ja Simon troszkę pomogę. O, będę taka dobra. Albo i nie. Bo coś miski nie chcą ze mną współpracować. Moi drodzy, jak tam wasze barabara? Co? Miał być barabara, jakoś nie ma. Jakieś tutaj ociąganie się w tych kwestiach. Proszę bardzo. Dobra, rybne tako też wstawimy do lodówki. Chciałabym też, żeby Julia oczywiście zdobyła dziesiąty poziom gotowania, bo to się bardzo przyda, jeśli będziemy tutaj tworzyć rodzinkę. Ulala, jakie barabara. Okej, myślę, że nic nie powyrzucam tutaj z ich sprzętów, może tylko kuchnię jakoś tutaj unowocześnię. Jakby ten domek rozbudować. Nie chciałabym na razie wyjeżdżać z żadnym piętrem, bo tak jak mówię, dwadzieścia tysięcy to też nie jest majątek i pewnie wszystko nam pójdzie na sprzęty. Sprzęty różnego rodzaju, słuchajcie, od telewizora po nową lodówkę i tak dalej. Dobrze, to się wszystko okaże. E, także moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i pa pa!